Cześć, witajcie już w ósmym odcinku z Syfa. Jak widzicie, to doładowałem sobie grzybki, 36 grzybków, bo teraz jest promocja przez 2 dni u grzybiarza, bo bardzo je potrzebowałem, bo cały czas miałem po prostu zero, bo robiłem sobie lochy i jeszcze, żeby wbić trochę levelu, więc je potrzebowałem. Więc co, odbierzemy sobie karczmę. Tutaj, tak, co ja tu mam? Już tutaj wypiłem 2 kufle. Coś tak było gdzieś. O dobra, nie, wezmę to może. I tak. Niedługo będzie atak. To może też go pokażę. Mamy 17 miejsce. Trochę spadliśmy, bo byliśmy na 15 miejscu, ale to i tak nic takiego. Tutaj chyba mogę iść jeszcze na lochy. Cały czas mi się męczę z tym, tylko nie mam potki na inteligencję i właśnie ją potrzebuję bardzo. Bo tak to bez niej to w ogóle nie mogę dać rady. Tutaj już mam klasę prawie 60%, bo przez te 2 dni to akurat tak nie miałem za bardzo czasu, bo tam wyjechałem i w Szakesie tam mało siedziałem. Ale za to na tym drugim koncie, na koncie w nasz Shakes WP, tak, wbiłem już 139 level. Dlaczego? A dlatego, że już zaliczyłem tutaj te lochy i zostały mi tutaj te 10 na 10 ostatnie, więc zaraz pójdziemy go atakować. I tak, tutaj dostałem budki, ale chyba to sobie zostawię. I jeszcze mam tutaj wszystkie cechy 149, ale tutaj mam tu już lepsze dla... po 169 dla tych trzech najlepszych dla maga. I tak, dostałem nową różdżkę z lochów. No jest bardzo fajna, bo jest lepsza od tej. Tylko jakoś na tej mi nie chcą siadać kryty i ta już bardziej mu zdejmuje tego życie z tego potwora. Bo dzisiaj już bym go prawie pokonał, bo mu zostało tam, o ile pamiętam, 40 tysięcy życia jakoś tak, więc już mi niewiele brakowało. No ale co tu, dobra, no to zaatakujemy. Zobaczymy. Musiały być za każdym razem siadać kryty, ale to coś widzę, że nie wypali. No, więc będę sobie musiał poczekać, bo tutaj nie mam żadnych grzybków, nic. No, ale tak to jest bardzo fajnie. Dzisiaj jak pokonam te lochy, to wbiję już ten 140 level. Tak, nie wiem, czy tam tutaj nie wrzucałem do kibelka dzisiaj jakichś rzeczy. No, niech mi się pokaże. Chyba już dzisiaj coś wrzucałem właśnie, bo nie wiem. Jak ktoś to spróbuje. Jednak wrzucałem. Dobrze. Dobra, niech to jest, to będzie dla wojownika prawie. Tutaj nie wiem, co mogę jeszcze pokazać. Zaatakujemy kogoś, może wygramy.
Bardzo mi się podoba odgłos, akurat te... Fajnie, fajnie ta gitarka tak brzmi. No więc tak, tutaj z tego konta to by było na tyle. Więc co, tutaj nie jak tylko spróbuję dzisiaj go pokonać, to od razu będziemy już mieli wieżę po tych lochach. I co? I tutaj pokazałbym wojnę, ale no coś mi się zacięło. Nie wiem, co się stało. Może o, dobra. Nie wiem, coś mi się z netem stało. Ale wojna będzie za półtorej godziny. Więc może po prostu ten zrobię cięcie i za te półtorej godziny pokażę wam tą wojnę, żeby po prostu odcinek był taki trochę dłuższy, a nie takie krótkie, jak są zazwyczaj tutaj. I jeszcze nie wiem, może tutaj kogoś zaatakujemy. Zobaczymy. O, na farcie to wygrałem. Tutaj, o, prawie już klaser idzie do góry. No i tak się utrzymuje gdzieś na tysięcznej pozycji. Na więcej to tutaj nie mogę liczyć. Jeszcze sobie tutaj karczmę załaduję. O, co tu mam za różdżkę? Nie. Dobra. No więc teraz sobie poczekam te półtorej godziny i wrócimy dopiero na atak. No i no to widzimy się za chwilę. Okej, już jesteśmy w międzyczasie, pokonałem te lochy. Teraz już mam 6 na 10 tego królika. I wypadł mi pas do wszystkich cech plus 60. Więc całkiem fajnie. Jeszcze tutaj sobie odbiorę karczmę. I możemy obejrzeć wojenkę. No tutaj teraz prawie wbiję już 64 level. Więc jest całkiem fajnie. Dobra, to idziemy na wojnę. I tak. Krystian powinien go zniszczyć. Tutaj mamy, on akurat jest najmniejszy poziom u nas ma. I jedziemy dalej. No tutaj może coś go zjedzie. Invicta powinien też go zjechać, dobrze. Tutaj może będę przesuwał, bo to nie jest aż takie ciekawe. Powinienem wbić teraz już 64 poziom. Z tego doświadczenia, co mi przyjdzie z walki. Więc będzie całkiem nieźle. I jeszcze tak, teraz będziemy niedługo się wybierali na czwarte lochy. Gdzieś tak, nie wiem, to będzie gdzieś w następnym tygodniu, może już chyba w tym będzie. Więc już niedługo. O, już chyba w tej chwili jesteśmy w stanie je wygrać. Więc dobra, tutaj może przesunę.
Dalej. Tutaj jest dużo, dużo, bardzo dużo ludzi, więc to nie ma sensu tak też oglądać. To jest atak, więc go na pewno wygramy. Tutaj niedługo ja powinienem się pojawić. O, przesunę o kilka graczy. O, dobra. No, ten Enzo trochę nam rozwalił graczy. Ale Piotr za to dał mu radę. No już ja powinienem być za chwilę. Już o 60 poziomy są. No już nawet nie wiem, czy do mnie dojdzie. Bo tutaj już jest u nich końcówka. No chyba dojdzie. Tak, na pewno zaraz ja będę. No, już ja jestem. To ten nas prawie zjedzie. Tutaj Janoszek trochę mu zabrał. No i ja mu trochę zabrałem też. No, tutaj mam dwójkę z matmy, też mu coś zabrał. Ale może przejadę, bo to długo potrwa tutaj. No i Diego już powinien go zabić, ale już nie będę pokazywał, bo to są łuczniki. To długo to może potrwać. A, jeszcze nie. No i no. Czyli tak. Już, a nie, jeszcze nie mam 64 poziomu, ale brakuje mi 40 tysięcy. Więc to by było na tyle. O, jeszcze wezmę udział w obronie. Następny odcinek powinien pojawić się za kilka dni. Tak regularnie wstawiam odcinki, więc dziękuję za obejrzenie. Jeśli się spodobało, postawcie łapkę w górę i widzimy się niedługo.